Witam was, moi kochani, bardzo serdecznie. Ja jestem Krokol. Super sobotka, super Minecrafcik, co innego. E, jesteśmy i przed odcinkiem, po pierwsze ogarnąłem, co będziemy robić, to chyba oczywiste. <laughs> E, Pójdziemy dzisiaj netheryt kopać, ogarniemy sobie netheryt. Dodatkowo e, przed odcinkiem ogarnąłem sobie kilka zaklętych książek, ponieważ no to jest takie, wiecie, szukanie, szukanie, szukanie. Mendingu nie znalazłem. Tu się powiem. Eee, ale znalazłem kilka książek, już tak sobie posegregowałem, do czego one będą. Eee, plus mam tutaj gogle widzenia w ciemności, co jest dla mnie, jako youtubera i dla was, widzów, takie zarąbiste. To do wywalenia. To będziemy pod wodą używać, myślę, ale teraz pochodnie będę tylko stawiał, żeby potwory się nie respiły. E, tu na przykład widzicie już jakaś książka, no, tak, takie kursy jakieś, jeśli z nich się nawet nie da zaklęć zdjąć, więc po prostu one są do wyrzucenia. Ale no, teraz, obojętnie gdzie wejdę do jakiejkolwiek jaskini, gdziekolwiek będzie jakkolwiek ciemno, tutaj, o widzicie jak to jest jasno? Po prostu dla was będzie się to o wiele lepiej oglądało. I tak się cieszę, że to znalazłem, że to jest... Mua. E, trochę expa mi zbyło, no oczywiście z ulepszania, z ulepszania, no z szukania książek. Ale tak, zajmiemy się najpierw e, narzuceniem e, szczęścia na kilof. Będzie szczęście dwójkę. Niestety lepszego mi się nie udało znaleźć, ale myślę, że na początek to powinno wystarczyć. Dodatkowo mm, wydajność cztery. Mm, nie wiem, czy nie dałem, żeby się nazywał jakoś, więc sobie po prostu... Dobra. Zdejmiemy. Um, git. Będziemy mieli wydajność cztery, szczęście dwa i jeszcze niezniszczalność dwa, więc super. Na łuk e, mam niezniszczalność jeden. Wystarczająco. E, I mi kowadło poszło. <laughs> E, weźmijmy so, weźmy sobie jeszcze trochę expa. Tu jest cały w ogóle ten, bo to trochę wykorzystałem tego expa, żeby potem go schować, nie? Ale no. I e, nie na miecz, tylko na łuk jeszcze moc cztery sobie narzucimy. Pięknie, cudownie, znakomicie. E, resztę sobie oddamy i po prostu pójdziemy sobie do, do netheru. Eee, zrób, zrobię, bo wiadomo, netheryt się nie wykopie zwykłym kilofem. I wydaje mi się, że trochę w sumie niepotrzebne jest to szczęście, patrząc na to, że netheryt chyba nie wypada, nie? Chociaż nie pamiętam, jak to do końca działa. Miejmy nadzieję, że to tak działa. E, więc zrobimy sobie jeszcze e, kilowy żelazny.
Albo nawet, nawet więcej, może nawet dwa. Ponieważ przydadzą mi się te kilofy do kopania. A, wziąłem sobie te wszystkie patyki, pewnie, że tak. Eee, super. Tu mamy ten, posegregowane wszystkie plecaki. Jest tu jeden pusty. Drugi mam tutaj, który sobie już tu wrzucimy. Ten kilof tu zostawię, bo i tak będę z niego korzystał. Woda i tak mi jest niepotrzebna. Czyli nie tylko ludzie się mogą teleportować. Jedzenie mam, pochodnie jakieś będą miał, chociaż nie będą mi potrzebne. I ender perełka. Eee, w takim razie idziemy sobie do netheru. Mm, tu sobie to damy. Eee, I widzimy się już w netherze. Eee, myślę, że w sumie nawet na pierwszym wykopanym netherite nie będę z wami tego kopał, no bo myślę, że nawet wy nie widzicie w tym sensu. Patrzcie jak jasno. Patrzcie jak jasno. No niestety tamte te są, ale tak. E, rzecz, którą chciałem. Portal. Chociaż nie, my, no w sumie myślę, że lepiej by było nawet i postawić tego, tego. Mm, no, no, no. Tel... Chociaż nie, mam scroll do domu. No. Ale to i tak czy siak e, portal. Portal e, N K. Co to są? On. Off. To jakieś usunięte? To są stare waypointy, które miałem kiedyś. Chyba. A nie, bo to są... Nie, nieważne, to są po prostu z tego. Wyłączone są z netheru. Nie, nieważne. Nie, nic nie widzieliście. Portal. E, taki kolor niech będzie. Save. Mamy portal. Dokładnie w tym otóż to miejscu. Czemu słyszałem krowę? Nie mam bladego pojęcia. E, idę szukać netheru, muszę jeszcze w internecie w ogóle znaleźć na jakim poziomie i widzimy się przy jakimś pierwszym netherite'cie. Dobra widzowie, trochę się pokopałem w tą stronę. Poszedłem jeszcze sobie zrobić kilka kilofów, bo mi się skończyły. E, nic nie znalazłem, ale teraz tutaj kopię i... Bo widziałem na mapie właśnie jakieś takie dziwne tunele i się okazuje, że to jest kopalnia. I widzę tam piglina chyba, więc sobie ubiorę tego. I widzę od razu, że się do skrzynki dokopałem, co ciekawe. Wydajność, niezniszczalność. Mm-hmm. Liczyłem na jakiś... Nie powiem, no liczyłem na netherryt, ale...
No nie można mieć wszystkiego, <laughs> tak? E, no trudno. Tak szczerze, w sumie nie ma nic tu więcej ciekawego. To może się przyda do czegoś. A tak to pochodzimy sobie tu. Może tutaj na wierzchu gdzieś będę widział, bo na jakim ja poziomie jestem. dziewięć. I tutaj się trafia. Cześć. Przyszedł sprawdzić, kto przyszedł i se poszedł, patrzcie. Jakieś drzewo tu jest. Kto wie, co tutaj jeszcze ciekawego znajdziemy. Bo jak coś ciekawego znajdę, no to się po prostu z wami zobaczę. No i właśnie się zobaczam. <laughs> O Jezus. Yy, brodawki chyba nawet mam, więc nie potrzebuję. Kolejny garny. O, koks! Mm, to to jest już coś, czego nie mam na co dzień, że tak powiem. A garnek też w sumie wezmę. Czemu nie? No ale to, to, to syf, brud i ubóstwo, nic ciekawego tu nie ma. Idziemy dalej. Dobra widzowie, ogólnie e, nie znalazłem nic ciekawego. Tu możecie mniej więcej zobaczyć, co mi się udało znaleźć. Wziąłem sobie zbroję, żeby po prostu z niej zdjąć enchanty i mieć free expa. Ale e, stwierdziłem, że nie ma to najmniejszego sensu e, kopanie w taki sposób i po prostu sobie poszedłem po T N T, zrobiłem staka. Mm, spełnią się tutaj takie dziwne silverfishe płomienne i z nich wypadają, wypada tej proch. Jak ten proch się nazywa? Ten wybuchający od creeperów. Więc stwierdziłem, że sobie zrobię T N T i po prostu się będę wkopywał na ileś tam, bo jesteśmy na poziomie piętnastym. Dokładnie ten, który chciałem. I będę tak po prostu stawiał. O. Będę w taki sposób się kopał. Bo nie widzę najmniejszego... Mówisz i masz! <laughs> Trzeba było tak od razu robić, bym miał od razu. No to widzicie, pierwszy netheryt. Aż, aż tak się pojawił, że aż screena zrobię, tak, o. Tak, o, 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 czekajcie, o, o. Kurczę, no. Coś takiego. Pięknie. Kopiemy. Jeden. Czemu wypadł? Czemu on, on tak kopie? Taki ten? A, tak. Kopie arenę pięć na pięć. Czyli... O. Ty gadasz! Taki potężny kilof? E, na początku oczywiście kopałem... O kurde, mam dużo tego tu. Na początku kopałem przy użyciu mm, tego czegoś, y, tylko że to z shiftem, y, na small tunnel brałem y, kilofem i tak wykopywałem i w taki sposób szukałem, nie? Ale no na dłuższą metę to się nie sprawdza pomimo wszystkiego, więc trzeba T N T po prostu odpalać. Dobra.
Ja po prostu się zobaczę z wami, jak znajdę więcej tych, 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 więc to zaraz. Dobra widzowie, jestem po, nie wiem, nagranie ma półtorej godziny ponad, jak nie więcej, bo trochę mi w pewnym momencie też wywalił, nieważne. Ważne jest to, że pomimo tych T N T zrobiłem sobie jeszcze kilka T N T, zrobiłem sobie kilka jeszcze kilofów i znalazłem tylko i wyłącznie jedenaście tych, tych. Pokopię to poza odcinkiem, ale naprawdę nie mam na to siły. Czuję się po prostu, po prostu nie mam siły. To się przepala. Powiedzcie, że to się przepala, nie? Dajcie mi kilof. Nie kilof, węgiel po prostu. Wę... Węgiel, o. Dobrze, dziękuję ślicznie. Nie, nie to. Znalazłem tylko jedenaście tych tu. Yy, o. To. Tak. Potrzebuję cztery na jedną sztabkę, więc to jest naprawdę mało. Z tego nawet jednego hełmu nie z... Nie, zrobię w sumie przecież, bo to zamieniam diamentowe na ten. To powiedzmy zrobię kilka rzeczy, no ale... Szanujmy się, tak? Jezus Maria, tyle co ja... No, po prostu nie mam siły. Ja sobie posegreguję to później. Bo nie ma co. No może sztabki przytapki sobie porobię. Nie wiem. Już nawet nie patrzyłem, ile tego tam mam wszystkiego. Nie zbierałem tego, to tam w pizdu wszystkiego le... O, trochę się poddenerwowałem, sorry. Naprawdę, tyle rzeczy zmarnowałem wszystkiego. Że jestem zdziwiony, że aż na tyle T N T mi się udało tego znaleźć. Dobra. Weźmy sobie złoto. Z... Złoto to wypierdzielaj. I tak. Cztery. No. I mamy dwie sztabki! Woo! A jesteśmy kozaczki! Psycha siada, widzowie. Psycha siada. Przynajmniej zrobiłem se achievement tu. O, z tym. To jest jeden achievement, który mi się udało zrobić. E, I tu mamy to, co teraz zrobiliśmy. Jeszcze jeden mamy! Wow! I tak na jeszcze jedną sztabkę nie starczy.
A gdzie to mam znaleźć? Bo to jest lepsze niby niż ten. Do tego jeszcze więcej. Jeszcze więcej. Powiedzcie mi, co ja z tego mam y, ogólnie robić? Bo ogólnie domyślam się, że... Czekaj, co, co? Jakiś o wiele lepszy ten? Enchanting? Jakaś... Coś? Ogólnie bardzo dużo rzeczy się z tego robi. Ale zgadnijcie co? Nie mam tego za dużo, więc mogę sobie tym jedynie dupę potetrzeć czy coś. Mam, nie wiem, psycha mi się trochę siadła. E, levelu trochę przynajmniej powbijałem, nie wiem. E, no, zbroja mi też trochę pękła, nową sobie e, założyłem z tych, co miałem. O, to będzie dla was krótki odcinek, dla mnie długi, więc ja dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Wyciągnąłem sobie jeszcze z pieca. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, widzimy się już w kolejnym odcinku. Wpadajcie na socjale i do zobaczenia. Cześć.